Cześć, jestem Adam. Witam Was w zapowiedzi kolejnej serii na moim kanale. Gra, którą będę ogrywał, to Dead Space Remake. Premiera tej serii odbędzie się dziewiątego listopada w czwartek. Dead Space jest to remake kultowego survival horroru w klimacie sci-fi, który zadebiutował w dwa tysiące ósmym roku. Za opracowanie oryginału odpowiedzialny był Visceral Games, natomiast za nową wersję odpowiada studio E A Motive. Deweloperzy postanowili stworzyć grę od podstaw, z uwzględnieniem usprawnień wykorzystujących możliwości konsol nowej generacji.
Senior Medical Officer Medical is overwhelmed.
Grę będę ogrywał na PlayStation pięć. Jest to seria bez mojego komentarza, abyście mogli w pełni doświadczyć wrażeń, jakie dostarcza ta gra. Bawcie się dobrze i miłego seansu.
Humanity will be made whole, Mister Clark. With or without you.
Isaac, it's me. It's all falling apart here. I can't believe what's happening.
Nicole?